Dzisiaj widzę, zobaczymy mm, różnicę na Bedrock, a na Javie. Mm, czterdzieści różnic i sprawdzimy, co to w ogóle jest, jak to wygląda. Ja mam Bedrock, Bedrock, więc, ale Java też mam, ale Java Pojaw Launcher mam znaczy, ale nie na tym telefonie, tylko innym. No i po pierwsze tak, jakby powiedzieć to, no nie, bo nie mogę włączyć jeden kropka siedemnaście, więc sprawdzimy Java i sprawdzimy Bedrocka. Bedrocka już widziałem diaksy i inne, inne różnice, ale zobaczymy to teraz w tym odcinku, nie? Dobra, przed odcinkiem subskrybujcie kanał i łapeczkujcie i dzwoneczkujcie oraz pioneczka, nie? Dobra, dobra, lecimy. Wchodzimy sobie tutaj w tego...
Ponad czterdzieści różnic między Minecraft Bedrock
Zanim powiesz, to weź się zastanów, czy dobrze robisz.
a Java. Podstawowe różnice między Javą a Bedrockiem to przede wszystkim platformy, na jakich można w nie grać. Java dostępna jest dla Windowsa, macOSa oraz Linuxa. W przypadku
Aha. Czyli na te komputery, tak? Mam to rozumieć, tak? A jaką mam na telefonie, więc nie rozumiem. Ale dla Windowsa mówisz? A ja mam Windowsa i co?
Bedrocka jest również Windows, ale także konsole, czyli PlayStation, Xbox czy Nintendo. No i oczywiście smartfony.
Właśnie będę miał PlayStation, więc się nie martw. Nie obawiaj się.
Wiąże się to z językiem, w jakich były tworzone. Do napisania tej pierwszej, jak się domyślacie, użyto języka programowania, jakim jest Java. Do stworzenia Bedrocka użyto C plus plus. Interfejsy również się różnią, ale
Eee, wiadomo, że się różnią. To jest beta, to jest Bedrock. To jest Bedrock, a to jest Java. Wow, wiadomo, że się różnią. Po co mówi?
zapewne wie każdy.
Przecież się wiadomo, że to różnią.
Próg łapek na ten odcinek to skromny jak dla was dziesięć tysięcy, ale w dwadzieścia cztery godziny. Dlatego kliknij już teraz, żeby nie zapomnieć, a sam jestem przekonany, że sobie spokojnie dacie radę.
Dobra, czekaj, ziomek, zaraz ci kliknę. Ale w dół. Nie no, żartuję, lubię. Żartuję, w górę. Ale subskrypcji ci nie daję, co ty, co ty, co ty, co ty, co ty, odsubskrybuj. Na pewno nie. Masz tylko ode mnie łapeczkę w górę.
W Javie kraftowanie łodzi jest proste. Wystarczy nam pięć desek ułożone w kształt U i gotowe. W Bedrocku jednak
Wow! Jaki typ! Każdy to wie. A, bo on mówił o Bedrocku mi różnicę. A, to się teraz mówi.
to nie wystarczy. Będziemy potrzebowali również łopaty, która w całym tym zestawieniu służy nam jako wiosło.
Kojarzycie popularnego buga, który pozwala nam się dostać na dach Netheru. W Javie swobodnie możemy budować tam, co nam się żywnie podoba. W Bedrocku w momencie dostania się na sufit takiej możliwości nie mamy, ponieważ pojawia się komunikat, który informuje nas, że powyżej sto dwudziestej ósmej kratki budować już nie możemy.
Przejście. Okej?
Ale macie możliwość zasubskrybowania
Słyszycie? Na dwór pójdziemy. Tak, nie tylko telefony. Bo jeśli to Dawid będzie pisał, a ty sam będziesz na dworze siedział. Chyba tego nie chcesz.
Ja?
No.
Nie.
No, mnie nie obchodzi.
Ja nie idę.
Pozwolę tyle, tylko mieszkać nie mógł, bo
Dobrze, widzowie, już
tego
i tak dużo
jestem.
kanału, za co będę wam niezwykle wdzięczny.
Dawid siedzieć na tych telefonach.
Normalnie.
Już tak niewiele
Wiesz o tym?
Subskrypcja.
brakuje nam do dwustu tysięcy.
O nie! Nie będzie.
Z góry dziękuję.
Wiesz o tym? No.
Mamo, daj, nie będę się uczył. Kościół!
To na dwór wyjazd jak przyjdzie.
Stołu do enchantu generują światło, coś a la Glow Squid, zaś w Java Edition tego światła już nie ma.
O!
W Javie
Bedrock lepszy.
mamy nieograniczoną
<laughs> Darmowe światło, ale dobra. Bo się długo tworzy. Chociaż byś nie musiał stawiać glowstone ani świeczek, byś nie stracił.
dwuręczność, co oznacza, że możemy trzymać w niej każdego jednego itemka.
Ale Java tak jeden jeden daje widzowie, daje jeden zero. jeden zero daje, jeden zero daje, wiecie. Teraz daje jeden zero, bo jest... Yy... No i mają jeden jeden, bo z łódką numer był bardzo fajny, że nie trzeba mieć wiosła. Łopaty znaczy. Łopata tak by między innymi zrobić. Więc mają jeden jeden.
Zostało to ograniczone do pewnej puli itemów, takich jak na przykład mikstury miotane, śnieżki, pochodnie, łopata, tarcza czy luneta, jedzonka czy budulca w drugiej łapie w Bedrocku już nie potrzymasz.
Dajmy dalej.
W Java Edition ramka jest bytem, czyli przedmiotem, na który chociażby woda ma wyrąbane, zaś w Bedrocku jest zwykłym blokiem, który tę wodę może zatrzymać. Wiedzieliście, że
Na tej reklamie się nie interesujcie. dwa jeden. No, bo to jest fajne, że możesz zatrzymać wodę, chociaż nie... Yy, fajnie jest to. Tak jest fajne. No.
że śnieg w Bedrocku ma grawitację? Po zniszczeniu bloku pod nim ten po prostu opada.
jeden trzy.
Na Javie niestety w momencie zniszczenia bloku śnieg znika razem z nim.
jeden trzy normalnie.
W Javie mamy możliwość nałożenia sztandaru na tarczę przy pomocy craftingu, krzesiwa czy nawet poprzez mini-crafting w naszym E Q.
Bedrock wygrywa normalnie, nie wiadomo.
W przypadku Bedrocka nie mamy takiej możliwości, ale za
O. O dobra. I ile tam było? Teraz jest tak. Jest teraz tak. Teraz jest dwa trzy. Jest dwa trzy.
to możemy tworzyć wzory przy pomocy stołu rzemieślniczego.
O! dwa cztery.
Co prawda zwiększa to zużycie barwników, ale takiej możliwości nie ma już na Javie. W Bedrocku po dzień dziś mamy możliwość spamowania hitami. W porównaniu do Javy, gdzie na nowych wersjach musimy odczekać chwilę, zanim zadamy kolejny cios.
Eee, ile teraz jest?
Zresztą
pięć dwa. Dobra.
wszystko pokazuje nam mały pasek ładowania się ciosu, czy też hita pod celownikiem.
pięć dwa jest.
Efekt łaski delfinów występuje tylko i wyłącznie na Java Edition.
No. Weź.
Choć gracze Bedrock również otrzymują boost do prędkości od delfina, to sama ikona efektu i partiklesy wyświetlają się tylko na Javie.
Oh my god. trzy pięć, kurde. trzy pięć, widzowie, jest trzy pięć.
Gracze Javy mają nieco utrudnione zadanie. Muszą widzieć płaszczyznę bloku, jeśli chcą
Halo!
Nie, nie, dwa pięć na razie.
dostawić do niego inny. W Bedrocku nie jest to konieczne i normalnie stojąc frontem do miejsca, w którym chcesz postawić blok, możesz to zrobić.
Cześć wujek, możesz gadać?
Przez co samo bridge'owanie jest dużo prostsze.
A, nie, bo ten! A ty na stolicy jesteś?
Okej.
Jeden z największych
sześć trzy.
A ty nie?
według mnie minusów Bedrocka to brak interfejsu,
trzy sześć jest.
Nie mogę do niej w ogóle się dodzwonić.
który wyświetla nam się w Javie pod F trzy.
Ona będzie abonament ma wyłączony, tak?
Mowa tutaj o kordach, biomie czy kierunku. W Bedrocku jedyna informacja, którą otrzymujemy, to kordy, na jakich aktualnie jesteśmy.
Dobra, cztery sześć.
Cześć!
W Bedrocku spawner znajdziesz w wyszukiwarce itemów na Creative.
cztery sześć, kurde, cztery sześć. Ale Java jest lepszy,
W
No, co ty
no.
Javie takiej możliwości nie mamy i uzyskamy go jedynie przy pomocy komendy.
gadasz? O ja, no bo ja mówię, co ty się nie mogę, to mówię, zadzwonię do wujka, nie? A to zostaliście jesteś.
W Bedrock Edition w przeciwieństwie do Javy stworzone zostały warianty małych squidów.
Lepszy teraz jest siedem, ile? siedem cztery jest, dobra, jest siedem cztery.
Mowa tutaj zarówno o glow squidzie, jak i zwykłym.
A chciałam się zapytać tam się, nie płaci to pięć złotych.
Do godła w Bedrock Edition mamy możliwość dorzucenia barwników. Przez jakiś czas również tylko na Bedrocku była możliwość dodania lawy do niego, jednak w najnowszej aktualizacji mamy tę możliwość również na Javie.
osiem cztery. osiem cztery, rozumiecie to? osiem cztery.
To jakiś poza to
Strzała zepsucia występuje tylko na Bedrock Edition. Jest to strzała z efektem, jaki nadaje nam Wither.
chyba nie, ale chyba się tu płaci, mi się wydaje.
Co?
Taki efekt Poisona z tą różnicą, że działa również na nieumarłych.
Nie.
Widmowa strzała występuje tylko na Javie. Mob lub gracz trafiony tą strzałą otrzymuje efekt blasku na dziesięć
No. Ale nie.
Dobra, kurde, pięć osiem.
sekund, który objawia się konturem zauważalnym przez ścianę. Oraz strzała szczęścia, która podnosi nasz
pięć osiem. pięć osiem.
Jutro będziecie czy nie?
generic luck o jeden poziom. W przeciwieństwie do niej istnieje również efekt pecha, który to szczęście zmniejsza.
A, ty dzisiaj nie będziesz?
Oczywiście występuje to tylko na Javie.
Kurwa mać. A do której ty tam będziesz siedziała?
Co?
W Wiedźmie tylko w Bedrock Edition znajduje się
Maja.
A, ty do jedenastej będziesz.
przypadkowy eliksir, którym jest mikstura rozkładu.
No wstaniemy tam z Marcinem.
Musicie jednak wiedzieć, że nie zawsze ją spotkacie.
siedem. Jest osiem osiem, jest osiem osiem.
Występuje ona na Javie, ale w zamian dostępna jest mikstura szczęścia, która podobnie jak strzała podnosi nasz generic luck o jeden.
A, na niego czekam. A wujkowi, o której kurwa
Ale nie mówmy, okej? Nie będziemy mówić
Tylko na Javie jest
no chyba mu namówiłam, kurwa, no
wyników, okej? Bo ja nie chcę tak.
spectator oraz tryb spektatora.
planował jeszcze, nie?
Gracze
No do
No.
Javy mają możliwość swobodnej zmiany wersji w przeciwieństwie do graczy Bedrocka.
osiemnastej, kurwa, ale to ten, ale to stolica też jest tylko do osiemnastej otwarta?
Ci drudzy mają tę możliwość tylko przy użyciu zewnętrznego
Aha, czyli w Bedrocku nie da rady.
Aha.
Okej, dobra, no to jest coś już coś.
No ty tam.
oprogramowania typu Switcher. W Bedrocku gracze mają możliwość zakupu emocji, które może wykonać ich postać, czy to taniec, czy jakaś inna reakcja.
No. Nie, bo czekam do Marcina, wiesz? No.
W oryginalnej wersji Javy takiej możliwości nie mamy, chyba że
No.
Mm.
No dobra, nie ma problemu.
zainstalujemy launchera typu Lunar.
Dobra, muszę chodzić, bo ktoś się do mnie dobija, nie?
Podstawową różnicą w enchantach między Bedrockiem a Javą jest brak Sweeping Edge tej pierwszej wersji.
No, jak wpadnę, to wpadnę, jak nie, to trudno, nie? To będę dzwonił w razie czego, nie? No dobra, no.
Oprócz tego jest kilka różnic w tłumaczeniu, niektórych z nich na język polski, a enchant Frost Walker na Javie generuje lód w kształcie koła, zaś w Bedrocku jest to lity kwadrat.
No, pa. Co jest?
Java daje nam możliwość chodzenia po dolnej części rusztowania, a wygląda to mniej więcej w ten sposób.
Co ty gadasz? Dobra.
W Bedrocku, jak możecie zauważyć, rusztowanie nie ma dolnej podstawy, przez co nie mamy możliwości poruszania się po nim tak jak na Javie.
Ja pierdolę. Jak to?
Tylko na Bedrocku jest szansa na spotkanie Cave Spider Jockeya.
To już mam chyba.
Moby z dynią na głowie spawnują się na Halloween tylko na Javie.
Okej.
W Bedrock Edition, jeśli ostrzyżymy owcę, ta pozostawia ślady wełny koloru, jakiego była.
Kurwa!
Na Javie pozostałości wełny po strzyżeniu zawsze są białe. W Bedrocku nie mamy możliwości stawiania pochodni czy lamp na szybach, zaś w Javie jest to jak najbardziej możliwe. Java daje nam możliwość tworzenia znaczników na mapie przy pomocy sztandaru.
O ja.
W Bedrocku tego już nie zrobicie. W Javie mamy możliwość zmiany koloru tekstu na tabliczkach przy pomocy barwników. W Bedrocku również istnieje ta funkcjonalność, ale samo formatowanie tabliczek jest dużo bardziej rozbudowane. Przy pomocy paragrafu mamy możliwość kilku modyfikacji, jaką jest zmiana koloru, zmiana czcionki czy odpalenie wiksy. Na Javie możemy spotkać wagon z piecem. W przypadku Bedrocka tego przedmiotu po prostu nie ma. W Java Edition mamy możliwość naprzemiennego stosowania drabiny i trapdorów jako drabiny. Ten trik na Bedrocku nie działa.
No dobra.
W Java Edition podczas niszczenia skupiska żółwich jaj zniszczymy je wszystkie na raz.
Cicho, Dawid, bo ci pomrę.
W Bedrocku niszczenie następuje jajo po jaju, zaś skakanie po nich działa w ten sam sposób. Lisy również różnią się w obydwu wersjach. Pierwsza różnica to zasięg, w jakim wykrywają je ich przeciwnicy, na przykład wilki czy niedźwiedzie. W przypadku Javy jest to osiemnaście bloków, a w Bedrocku jest to szesnaście. Różni się także szansa na otrzymanie przedmiotu, który trzyma w pysku lis. W przypadku Javy mamy na to osiem i pół procent, zaś w Bedrocku szansa jest stuprocentowa. Beacon w Java Edition, jeśli mamy render distance większy niż szesnaście, będzie widoczny nawet z odległości tysiąc trzysta czterdzieści dwa bloków. W przypadku Bedrocka są to tylko sześćdziesiąt cztery bloki, niezależnie od dystansu renderowania, jaki ustawimy. Podczas latania w wersji Bedrock Edition w momencie puszczenia na przykład W, nasza postać momentalnie się zatrzymuje. W Java Edition nie ma tak gwałtownego zatrzymania i droga hamowania jest odrobinę dłuższa. Na Javie mamy możliwość przyciągnięcia do siebie itemka przy pomocy wędki. Jeśli trafimy, możemy go do siebie po prostu przyciągnąć. W Bedrocku nie mamy takiej możliwości. Tylko na Java Edition mamy możliwość palenia w piecu wełną oraz dywanikami. W Bedrocku funkcja ta jest niedostępna. W Bedrock Edition nie masz możliwości kucnięcia i wejścia pod pół blok, czyli na wysokość półtora bloku.
Oh my god. Jak?
Tylko na Javie w momencie kucnięcia nasza postać osiąga ten wzrost i daje nam możliwość wejścia pod nie. Z tym trikiem spotkaliście się pewnie już nie raz, czy to podczas kopania, czy przy użyciu trapdorów. Mowa tutaj o pływaniu bez wody. Niestety jest to możliwe tylko na wersji Java.
<laughs> Akurat to jest nieprawda.
Zadanie dla was, ile razy w ciągu całego odcinka powiedziałem Java, a ile Bedrock.
Nie.
Pamiętajcie o wbijaniu na Discorda Nice One Team.
Jest taki Bóg, który tak pozwala.
Dziękuję z całego serca za wszystkie łapki i suby.
Więc się nie wymądrzaj, gościu. Dobra.
Słyszymy się w następnym odcinku. Mówił ja.
Dobra, ja wiem, kto wygrał.
Wygrała Java. Java to przecież jest najpodstawniejsza wersja, więc ja głosuję na Java. Wpisz, nie wiem, wy musicie zrobić łapkę w górę. Jak stawicie w górę, to znaczy, że lubicie Java. Jak stawicie w dół, to znaczy, że nie lubicie Java i lubicie Bedrocka. Albo inaczej, inaczej. Hmm. Jak stawicie subskrypcję, to znaczy, że lubicie Java. Ale jak nie wstawicie subskrypcji, to znaczy nie lubicie Java. Albo nie, jak wstawicie subskrypcję, lubicie Java. A jak wstawicie łapeczkę, to lubicie Bedrocka. A jak wstawicie to i to, to lubicie Bedrocka i Java. Ale nie, nie, nie lubicie Bedrocka i Java, wtedy nie lubicie nic. Więc możecie wybrać tylko jedną subskrypcję czy łapeczka. To jest dla was fajny tryczek. Możecie wybrać też dwa, jak, jak wolicie.
Masz ten S M S dostać? Dobra.
Ja nic nie będę gadał, nie będę was do tego zmuszał. No i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Żegnam się. Pa!